No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku z przeglądu modyfikacji. No i słuchajcie, jaką modyfikację chciałbym wam dzisiaj przedstawić, a dzisiejsza modyfikacja będzie umożliwiała nam teleportację w Minecrafcie przy pomocy książków, a w zasadzie takich warpbooków, dzięki którym będziemy mogli sobie zaznaczać różne miejsca tutaj na naszym świecie i tak dalej. I będzie nam to też umożliwiało po części właśnie teleportacji. No i słuchajcie, jeżeli chcecie dzisiaj jeszcze jeden materiał z customowej mapki, mam jeden horror i mam jedną <laughs> bardzo fajną mapkę przygodową, nie jest straszna, gdzie mamy po prostu nie to, że koszmary, ale śni nam się, jesteśmy tak jakby lunatykami, czy po prostu mamy kilka snów naraz <laughs> i odwiedzamy bardzo fajne, ciekawe miejsca w świecie, więc możecie zostawiać łapki już teraz. Jak uda wam się dobić 2000 łapek, to wrzucę wam wtedy kolejny po prostu materiał. A jeżeli będzie pod kolejnym materiałem dużo łapków, to wrzucę wam wtedy trzeci. Nieważne, koniec już tutaj ogłoszeń parafialnych. Słuchajcie, przechodzimy do całej modyfikacji. I jakie tutaj rzeczy będą dodane do naszej gry? A w sumie nie ma ich zbyt wiele, bo mamy samą książkę, która będzie umożliwiała nam właśnie zapisywanie miejsc na świecie i mamy też po prostu kartkę, która będzie przypisywana do jakiegoś miejsca. Zaraz wam wszystko dokładnie pokażę. I mamy jeszcze jakieś dwie kartki, o których nie wiem zielonego pojęcia, nie mam pojęcia, nie wiem, jak one po prostu tutaj działają. W każdym razie słuchajcie, jak wygląda crafting takiego warpbooka. Taki warpbook musimy skraftować sobie przy pomocy książki i enderperły i musimy też sobie skraftować niezapisaną taką kartkę przy pomocy papieru i enderperły. No i słuchajcie, w tym momencie przy pomocy tej książki nic nie możemy zrobić, no nie damy radę po prostu się tutaj teleportować, bo nie mamy zapisanych żadnych miejsc, więc ja się przeniosę i może wejdę sobie tu pod grzybka. I w tym miejscu, gdy kliknę sobie prawym przyciskiem myszy, mogę sobie postawić waypointa i nazwijmy to wczasy pod grzybkiem. Nieważne, w tym momencie po prostu ta kartka, którą zapisywałem tutaj, trafiła do mojej książki. A nie, nie trafiła. A, mam ją tutaj, to jest Bound Warp Page, jest po prostu wpisane, że to są wczasy pod grzybkiem. I żeby teraz gdziekolwiek się przenieść, muszę kliknąć Ctrl i Shift i kliknąć prawy przycisk myszy i otwiera nam się właśnie tutaj tak jakby magazyn w tej książce. Po prostu zapisane strony, w które będziemy mogli się przenosić. I gdy już mamy taką kartkę, się gdzieś dalej przeniesiemy, wystarczy, że klikniemy prawym przyciskiem myszy, klikniemy sobie na wczasy i przenosi nas na wczasy pod grzybkiem, więc <laughs> bardzo fajnie mi się takie coś bardzo podoba. Tym bardziej, że jest to na najnowszą wersję Minecrafta, także modyfikacja. A nie jestem do końca pewny, czy już na wersji 1.9 wyszły takie modyfikacje, które umożliwiają nam teleportację, a ta modyfikacja jest też fajna z tego względu, że tak naprawdę nie musimy tutaj... Znaczy, nie mamy tego ułatwionego tak za darmo, nie? Że wgrywamy modyfikację i od razu możemy się teleportować, tylko faktycznie potrzebujemy enderperły i tak dalej.
Więc moim zdaniem bardzo spoko. Ale mamy jeszcze dwie inne kartki. Ja jestem <laughs> bardzo ciekawy, o co tutaj chodzi. Wyłączmy sobie game moda na 0. Włączmy sobie noc. I o co tu chodzi? Bo gdy klikam prawym przyciskiem myszy, trzymając tą kartkę w ręku, to nic się nie dzieje. Aha, dobra, to ja nie chcę takiego czegoś. Player page. Mogę sobie player page też zrobić, jak kliknę na shifcie. Nieważne, tej kartki nie widziałem wcześniej. Tylko <laughs> potrzebuję z powrotem tą, co miałem. Dawaj tam ją. O, jest deadly. Game mode 0. Czy są potwory włączone? Tak, są. To dawaj mi jakiegoś zombiaka, niech on mnie otucze i ja jestem ciekawy, czy gdy zginę, to czy ta kartka po prostu będzie, wiecie, umożliwiała mi przedostanie się do moich rzeczy straconych. Ale nie wiem, jak to za bardzo działa w tym momencie. Nie mogę tego sobie dodać do książki jeszcze chyba. No nie, no znowu wyłączyłem to. Game mode 0. Po prostu chyba mogę kill wpisać, nie muszę wcale zombiaka tutaj szukać, mi się wydaje. Dobra, jak się to otwierało? To się robiło tu, tu, tu. No nie mogę włożyć, bo nie jest jeszcze zapisana. Chodź tutaj, zombiaku. Chcę, żeby to wszystko było takie bardzo realne, wiecie, i żeby faktycznie <laughs> zobaczyć, jak to działa. Nie, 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 ty, no, creeper. Przecież creeper też by mnie zabił, no nie wiem, po co uciekałem. Dobra, zabij mnie, zombiak. A, i kartki mi wypadły z ręki, tak po prostu, tak? Fajnie. Byłem przekonany, że może będę miał tą kartkę przy sobie, nie? W tej książce. Nie wiem, po co jest ta kartka tutaj. W takim razie w ogóle. Czekajcie, może jak pójdę tam na to miejsce, to gdy podniosę tą kartkę, to ona będzie miała to zapisane, no ale z drugiej strony po co coś takiego wtedy, nie? Bez sensu. A nawet nie wiem, gdzie byłem. O, fuck, game mode 1, dawaj mi to. <laughs> Gdzie to było? Dobra, w sumie, nie no, chciałbym coś się dowiedzieć, czy to coś da. Tutaj chyba była ta kartka. Okej. Nie, w ogóle nic się nie zmieniło, dalej jest to samo. Player page'a mogę wyrzucić. <laughs> I ta Deadly Warp Page też chyba nie działa, nie wiem, po prostu może nie jestem przygotowany do tej modyfikacji, znowu się nie przygotowałem, jak zwykle nie mam pojęcia po prostu, co to jest, jak się tego używa, no ale po to jest właśnie ta modyfikacja i możecie sobie ją pobrać, żeby się samemu dokładnie dowiedzieć też, o co tutaj chodzi. Zawsze pozostaje jakiś rąbek tajemnicy, co tutaj może by zostać dodane. I słuchajcie, mam jeszcze jedną kartkę, która się nazywa Potato Page, czyli ziemniaczana taka kartka. Fajnie. Widzę, że już ukradł dirta. I kolejny, kurczę, chyba jakiś dosy chyba budują. Dobra, słuchajcie, mam jeszcze Potato Page i ciekawe, o co tutaj chodzi. Harnesses the awesome paper power within a potato. Może powstać dzięki temu krater. A o co chodzi?
Taką energię mi to dało, tak? Świetnie, zajebista kartka, kurczę, ziemniaczana. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli chcecie jeszcze jeden materiał dzisiaj, to też zostawiajcie łapki w górę. Tak jak mówiłem, chyba 2000 łapek, więc no nie jest tego dużo. Na spokojnie dacie radę to dobić. Możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, możecie w komentarzu napisać, co sądzicie o tej modyfikacji, możecie wbić na fanpage'a, tam dowiecie się o najnowszych filmach. I mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.